Dzień dobry Państwu lub dobry wieczór, kłania się Bartłomiej Radziejewski. Witam serdecznie w Patrząc Realnie, mojej rubryce cotygodniowej autorskiej, w której dzisiaj nietypowo, bo tematów międzynarodowych jest jakoś wyjątkowo mało, a wszyscy żyją powodzią w Polsce, więc o tym i o tym, czy państwo polskie zdaje ten egzamin, chciałbym dzisiaj pokrótce pomówić. Wielkie fale wzbierające na południu zatapiają liczne miejscowości. Szereg mieszkańców południa Polski boleśnie tego doświadczyło, tracąc dorobek, tracąc nieraz zdrowie, więc jest duża tragedia w kraju. No i pytanie, czy państwo zdaje ten egzamin? Dwie tradycyjnie sprzeczne narracje, jak posłuchać polskiej debaty publicznej, zwłaszcza tej politycznej. Opozycja grzmi, że katastrofa dzieje się nie tylko w postaci katastrofy naturalnej, ale też katastrofy w zarządzaniu przez rząd Donalda Tuska. Druga strona utrzymuje, że zarządzanie jest bardzo dobre, po prostu nic się nie da zrobić z tymi falami wody, które tutaj katastrofalne skutki przynoszą. No myślę, że tradycyjnie warto sceptycznie podchodzić do obu tych głównych narracji. Jeśli chodzi o tezy o tym, że państwo nie zdało egzaminu, to troszkę za wcześnie jest na to. Myślę, że poczekajmy, jeszcze nie znamy dokładnie skali wydarzenia, jeszcze nie wiemy, czy to będzie taka skala jak w dziewięćdziesiątym siódmym roku, czy mniejsza. Na razie no jest do tego jeszcze, wydaje się, daleko, ale nie wiadomo, jak to się dalej rozwinie. Zobaczymy, jak to za parę dni fala dotrze do Wrocławia, jak to się wszystko potoczy. Na pewno można wskazać pewne deficyty poważne w zarządzaniu i w przygotowaniu politycznym na to. Pierwszy to są zbiorniki retencyjne, sprawa znana od dawna i istniały zresztą analizy wskazujące na to niebezpieczeństwo nadchodzące w kolejnych latach i wiadomo było, że trzeba przygotowywać zbiorniki retencyjne. Ani ten rząd, ale on rządzi stosunkowo krótko, ani żaden poprzedni tego nie zrobił, więc jest to zaniedbanie wielu kolejnych rządów. Retencja w Polsce jest za słaba. Podobnie wały przeciwpowodziowe. Znajomy ekspert kąśliwym żartem to skwitował, że trzeba było robić nieco inne wały, prawda? Nie te finansowe, tylko przeciwpowodziowe. No ale tutaj również to jest zasługa kolejnych rządów, że tych wałów jest po prostu za mało lub są niewystarczająco, niewystarczająco mocne. Co ewidentnie jest błędem rządu Tuska, takim szczególnym rządu Tuska, a nie kolejnych rządów i tego również, no to jest lekceważące, jak się wydaje, podejście do samego problemu. Jeszcze dwa dni przed tą wielką falą powodziową Tusk, premier Tusk mówił, że prognozy są bardzo umiarkowane, nie wskazują na żadne poważne zagrożenie, że apeluje raczej o spokój. Rzeczywistość zadała kłam temu, więc coś tu zaplecze analityczne rządu nie stanęło na wysokości zadania, nie zdało egzaminu, a tym samym sam rząd. No co więcej, wskazać można, że już w dwa tysiące dziewiętnastym roku były analizy dotyczące właśnie tego, że takie ryzyko powodziowe poważnie wzrośnie, że trzeba się na to przygotować. No i pytanie, co kolejne rządy w tej sprawie zrobiły. No retencji nie zrobiły, wałów nie zrobiły, w każdym razie tych przeciwpowodziowych. I pytanie o inne też obszary przygotowań państwa. No jak się obserwuje straż pożarną, jak działa, generalnie jak działają urzędy, no to wydaje się, że tu jakiejś tragedii na razie nie ma, ale na pewno nasze przygotowanie mogłoby być lepsze, chociażby przez tę retencję lepszą niż, niż ona jest w tej chwili, a o, o czym wiadomo od wielu, wielu lat. Tak więc no, widać ewidentne braki i z tym taką bym połączył szerszą refleksję, że kolejne takie nieprzewidziane katastrofy naturalne czy nienaturalne, takie jak COVID, wcześniej katastrofa smoleńska, no, zastają nie, niezmiennie nasze państwo w stanie zaskoczenia i e, oczywiście każda z nich jest bardzo inna od, bardzo inna od poprzednich, ale każda, e, każdą jakoś można było przewidzieć, tak? To znaczy wiadomo było, jakie są deficyty na przykład w przygotowywaniu lotów ważnych osób, wiadomo było, jakie są tam konflikty kompetencyjne. Mimo tego, że temat Smoleńska stał się tematem dominującym w polskiej debacie na długo i przeorał polską debatę w sposób bardzo głęboki, nie wprowadzono podstawowych wniosków instytucjonalnych z, te, z tego wydarzenia, prawda? Jeżeli chodzi o COVID, no to to moim zdaniem była jedna wielka katastrofa w zarządzaniu i jedno wielkie pomieszanie z poplątaniem i narażanie Polaków na jeszcze większe cierpienia niż sama ta pandemia niosła ze sobą. Tutaj czegoś porównywalnie złego na razie ja nie widzę, natomiast no, niepokoi to, że ty od tylu lat wiadomo, co trzeba zrobić i nie jest to robione, więc to jest szersze pytanie, jak nasze elity przygotowują się na zagrożenia znane, jak wy, wyciągają wnioski z przeszłych porażek. Mieliśmy powódź stulecia czy tysiąclecia w dziewięćdziesiątym siódmym roku i wydaje się, że no po takiej lekcji powinniśmy być znacznie lepiej przygotowani. No, czy jesteśmy, jesteśmy przygotowani lepiej, ale wciąż niewystarczająco. No z drugiej strony oczywiście jest tak, że to jest trudna do precyzyjnego przewidzenia w czasie katastrofa naturalna, że jest to, jak słyszę od ekspertów, Najszybsza powódź w historii Polski, znaczy w tej znanej, zbadanej, prawda, historii Polski, tak zwana powódź błyskawiczna, więc w bardzo szybkim tempie ta woda zalewa kolejne tereny, więc przeciwdziałanie temu jest, przeciwdziałanie, czy w ogóle reakcje jakieś, tak, raczej ratowanie ludzi, prawda, uruchamianie pomocy i tak dalej, jest bardzo utrudnione przez to bardzo szybkie tempo rozprzestrzeniania się tej wody. Zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądało, jak fala dotrze do Wrocławia, do kolejnych miejscowości. No w każdym razie moim zdaniem trudno powiedzieć, że generalnie nie zdaliśmy egzaminu, ale wyraźne braki w przygotowaniach widać, no i na pewno to jest jeszcze nie koniec. Natomiast no sam rząd po tym, jak uświadomił sobie to, jak źle premier na początku zareagował, jak źle w związku z tym też przygotował do działania gabinet swój na to wydarzenie, no wyraźnie teraz jest zmobilizowany i stara się bardzo pokazać, że się stara robić co może. Wszyscy starają się pokazać, no i w tym staraniu no oby było jak najwięcej działań takich rzeczywiście potrzebnych i, i systemowych i, i, i służących pomocy powodzianom, a nie jak najmniej działań na pokaz, bo to jest zawsze też pokusa. Dzisiaj publicznością łatwo manipulować i łatwo działaniami na pokaz przykrywać braki uruchomienia instrumentów, które rzeczywiście powinny działać i żeby pomoc była szybko dostarczana i odszkodowania wypłacane w odpowiednim tempie i żeby służby pracowały na sto pięćdziesiąt procent mocy i pomagały ludziom w tej tragedii, która się dzieje. Tyle ode mnie na dzisiaj. Za tydzień zapewne tradycyjnie dużo bardziej międzynarodowo. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.